cztery tysiące złotych w postaci tego pięknego kałacha Fire Serpent. Iście legendarny skin, nieprawdaż? Możesz go mieć za jedyne trzydzieści złotych wpłacone na C S G O Skinsa z kodem fijako. Oczywiście im wpłata większa, tym twoje szanse rosną. Powodzenia! Siemam przyjacielu, w dniu dzisiejszym plan jest sprytny, gdyż już ponieważ co robimy? Profit robimy, więc na starcie sprzedajemy A W P Desert Hydra z poprzedniego filmu. Mam nadzieję, że oglądałeś swoją drogą i że zostawiłeś pod tamtym łapkę w górę i że pod tym zostawisz łapkę w górę i że jeszcze zasubujesz oczywiście kanał. Jeśli na pewno subujesz, nie ma innej opcji. I w dniu dzisiejszym What? Bitwa za dwa koła? Dołączam. Heniek, co żeś nam zmalował? Heniek bitwę za dwa koła zrobił. W sumie co my tu mamy? Mamy tego Ballersa Case'a. Dobra, czekajcie. Na spokojnie, na spokojnie. Wrócimy jeszcze do Henka. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Tylko jeszcze przed tym stworzymy sobie battle. Stworzymy sobie battle i zobaczyłem, uświadomiłem sobie, że przez to, że wchodziło dużo nowych skrzynek i tak dalej, i tak dalej, to można zrobić całkiem ciekawą battle z najdroższych skrzynek, wyrzucając wszystkie procentówki yy, i pięćdziesiąt pięćdziesiąt też sobie wyrzucimy. I patrzcie, siedem tysięcy dwieście, patrzcie, jakie są zarąbiste skrzynie. Oczywiście nie zboostowane, nie zjesterowane, zdarza się i tak, ale naprawdę to wygląda ciekawie, więc takową jedną sobie stworzę na trzech graczy i dzisiaj ją będziemy próbowali wymucić. Standardowy czy klasyk, czy underdog? W sumie ostatnio na underdogu, tak, na underdogu zgarniałem Desert Hydra, spoiler alert, więc odpalę na standardzie i poczekam. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć sto trzydzieści pięć, z tysiąca tysiąc trzysta pięćdziesiąt, innymi słowy trzydzieści pięć procent więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, trzydzieści pięć procent bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Zostawię sobie tylko straszaka, mam nadzieję, że ktoś dołączy i wracamy do Henka. Heniek, Houston, jak tam sytuacja? Jesteśmy na półmetku batli, dziewięć skrzynek jeszcze przed nami e, i mamy lekką przewagę, lekką, bo w postaci dziewięćdziesięciu złotych. E, no i w porządku, najlepszy drop, który nam się udało tutaj wykminić, to jest co, za sto czterdzieści ten Deagle chyba, chyba tak. Natomiast naszemu oponentowi najlepszy drop to jest ten Monster Mashup, za, nie, ten agent za sto trzydzieści złotych tutaj, dokładnie tak. No dobra, sześć skrzyneczek przed nami, z czego między innymi Water Case, Beast Case, dwa Beast Case'y właściwie, Weapon Case za trzysta złotych, Flash Case za dwieście dziesięć. No są chyba najdroższe skrzynie, nie? No bo skoro osiemnaście skrzynek e, w sumie kosztowało tutaj te sto, tysiąc dziewięćset, no to wychodzi, że każda skrzynia kosztowała jakoś sto dziesięć złotych średnio. No to jeżeli jest skrzynia za dwieście, no to jest jedną z droższych. Ej, Dark, Dark Water mi w ogóle poleciło, tu pieprzę o jakichś skrzyniach, kuźwa. A tutaj całkowicie ciekawie się dzieje, w ogóle Wildfire za pięćset poleciał. Trochę byłem nieświadomy tego, czego jestem świadkiem tutaj, ale idzie bardzo korzystnie, idzie bardzo po mojej myśli, w związku z czym nie ma się do czego przyczepić. Zgarniamy taką bitwę z dziewięciu tysięcy, przepraszam, z tysiąca dziewięciuset złotych mamy trzy tysiące czterysta, sprzedaję i to jest fajna zaliczka. Tylko że kuźwa, wygraliśmy klasyka, ty. No nie. No dwóch klasyków pod rząd będzie, no będzie ciężko dwa klasyki pod rząd zainkasować.
No ale patrzcie, co tu się dzieje, to, to jest potężna passa, jakby na to nie patrzeć, kurde. Tu zgadłem tylko dwa, tutaj się podzieliłem, tutaj chyba też się podzieliłem na trzy, więc tak wygrałem jak wygrałem. No dobra, co ma być to będzie, dodaję jednego bota, może ktoś się na szybko dołączy i w międzyczasie przypomnę Ci, przyjacielu, że trwa rozdanie, nie jedno, dwa rozdania. Do zgarnięcia jest między innymi Fire Serpent za cztery koła oraz taki Good Knife za sześćset złotych. Wystarczy, że załadujesz trzy, trzy dychy z moim kodem i wtedy ma, bierz automatycznie w, w rozdaniu na Fire Serpenta i na tego Guta, albo jak sobie załadujesz dychę, to tylko i wyłącznie na Guta. Więc nie ma lipy, nie ma wiochy, kodzik fijako, wpisujesz tutaj plusik i tutaj wpisujesz oczywiście kodzik fijako, dziesięć procent bonusu do ładowania, dwa złote i dziesięć groszy na start, więc zachęcam zainteresować tylko osobą pełnoletnią, bo tylko takie tutaj mogą grać na C S G O Skinsie. Sorry, taki mamy klimat. Tymczasem przechodzimy do battle z i botem Isamu, i botem Adrianem. Przypomnę, że to jest klasyk i zaczynamy piękną M dziewięć za siedem koła. G G's, po zawodach, po zawodach. Gdyby to był jakiś Jester czy coś takiego, to byłaby piłka w grze, ale jeżeli trafiamy możliwie najlepszy przedmiot z tej Radiation Case, to już wiem, że jest po zawodach. Już nie ma opcji, że ktoś mnie prze-, przeskoczy, więc no dosyć ciekawie, nie będę ukrywał, to ta skrzynia, to się ona się nazywa Radiation, tak się zastanawiam? Chyba Radiation albo coś takiego. No to ona jest naprawdę potężna. Widzieliście to zresztą niejednokrotnie, jak oddawało, jak oddawało popieprzone przedmioty, tak? Tam emerald za emeraldem mi spływał normalnie. W swoim, w jednym momencie miałem pięć emeraldów na nazwę E Q, a taki jeden emerald piętnaście koła, więc nie ma lipy. Yy, to jest naprawdę przepotężna skrzynia i jeszcze potwierdza to tylko i wyłącznie w tej battle. No to też będzie mocny profit. Nie ukrywajmy, to też będzie mocarny profit. Bitwa za siedem dwieście, a myślę, że z nią tutaj skończę spokojnie z dwudziestoma tysiącami. No może nawet coś więcej się uda. Falchion, y, Marble Fade, Factory New StatTrak, więc będzie dwadzieścia trzy tysiące. Tak trzeba żyć. Prawie że trzykrotność. Prawie że trzykrotność zrobiona z takiej szybkiej batelki. No wygląda to bardzo pozytywnie. Wygląda to bardzo pozytywnie. E, gdzie jest ten? Ta M dziewięć sobie tutaj blokuje. Jaki był drugi najlepszy drop? Co ten Falchion? Hmm, chyba tak. Chyba tak, więc to jakby bez szału, jak chodzi o mocne dropy. Był jeden potężny, który tutaj zawstydził wszystkich dookoła. Dobra, no szesnaście koła póki co sobie zostawię. Póki co, chyba battle już zostawię. Chyba battle już dam spokój, no bo umówmy się. Ale Radiation Case. No Radiation Case, chociaż w sumie nie no, mi oddało, to bez sensu ją otwierać, jak to oddało. Może jakiegoś takiego Ouliego, bo dawno Ouliego nie otwieraliśmy. A za cztery koła, a kliknę se. Kliknę se. Sport Glovesy, nie mam pojęcia, czy to są te za dychę, czy to są te za dwójkę. Za dychę! Let's fucking go! Jeszcze sześć koła profitu z takiego jednego otwarcia. No kurde, dzisiaj jest rozjazd potężny, co mogę powiedzieć. Blokuję sobie te rękawice, sprzedaję tamto. No i fajnie, otworzyć już trochę eku, no bo niestety, no nie, że była bieda, biedy nigdy nie było, żeby nie było, ale no już było tak miejscami tej kryzysowo w pewnym momencie. A teraz jest picobello. Weźmiemy sobie może jeszcze tego limiteda. Limiteda sobie jakoś tutaj weźmiemy.
dwieście dziesięć, tysiąc pięćset złotych. tysiąc pięćset liczymy na Slotera i no niestety Bullet Rain. Nie zawsze trafiać te najlepsze przedmioty. Chyba sobie zdajemy z tego wszyscy sprawę. Jesteśmy tego naocznymi świadkami prawie że codziennie. Ale no jednak jak odda, no to czasem potrafi oddać potężnie, więc no zrobienie sobie ekwipunku na C S G O Skinsie nie graniczy z cudem. No ale musicie wiedzieć, że to po prostu jest ryzyko. Nie zawsze się wygrywa. Powiem szczerze, często się przegrywa. <laughs> Także tak to jest. E, Empress za osiemset dwadzieścia osiem, no Empress Factory New potrafi. A W P Boom, proszę zatrzymaj się, to będzie drop za tysiąc sześćset do tysiąc pięćset złotych, jak dobrze pamiętam. What? No nie, Minimal Wear za sześćset oddało. A Factory New ile kosztuje? No pokaż, no tysiąc sześćset, no właśnie na to liczyłem szczerze. No coś ta skrzynia tak średnio nam chce oddać, tak, tak bardziej chyba nie chce nam oddać, niżeli chce oddać. Więc mówi się trudno. Golden Coil M cztery A jeden S. Okej, mocno bez szału, mocno. Ostatnie otwarcie, żeby też już nie zanurzać tą jedną skrzynią. Liczyłem, liczyłem na takiego karambita. A kończę z kałachem Redline'em. Niedobrze, Black Friday, proszę oddaj, tysiąc trzysta złotych, tryb Jester, więc taka sama szansa na każdy z przedmiotów, taka sama szansa na Sport Glovesy, które będą tutaj kosztowały... ile? siedem i pół koła. Alright, alright. No dobra. Decimator, znaczy Decimator jest Blue Phosphor, błagam, zatrzymaj się, nie... Chciałem powiedzieć, nie przeskakuj na tego Manowara. No ale ja sobie mogę gadać, tak? Ja sobie mogę gadać. Teraz nie, teraz nie przeskakuj na Fire Elementala. Nie przeskakuj, kuźwo. Mamy to. Mamy Blue Phosphora za trzy i pół koła i jest to całkowicie fajny drop. Całkowicie milusi, przyjemniusi, tak trzeba żyć. Czy coś z tych chce otworzyć? Tego Tiger Tootha tam ostatnio zgarnąłem. Owl oddał potężnie. No zawsze można otworzyć ametysta. W sumie ci jest taki profit, że sobie pozwolę, bo ja będę stąd totalnie szczery. Nie znoszę otwierać tej skrzyni. W szczególności na Jesterze, no ale jeżeli dzisiaj jest profit, no to dzisiaj jest taki dzień, że można sobie na to pozwolić po prostu. Mamy tego All-Stara, tylko że tutaj, kurde no. Kurde no. tysiąc złotych, żeby to kosztowało, tak? Ten kosztuje trzy czterysta, to kosztuje dwa czterysta, to kosztuje już pięćset. siedemset, to co dotąd? Tak, czyli mamy jeden rząd na rzędów... O kuźwa! Dobra, nie ma szans. Myślałem, że będą, wiecie, z pięć sześć rzędów, no to jeszcze można próbować, no nie, ale jak jest tych rzędów to tam siedem czy z osiem, no to nie ma szans. Knife case, pięćdziesiąt pięćdziesiąt, daj mi pięćdziesiąt pięćdziesiąt, Butterfly Knife Lore poproszę. Butterfly Knife Lore. No niestety, nie tym razem. Mamy Falchiona Slotera, co też nie jest najgorszym dropem. Coś tu się w ogóle zmieniło, bo Bóg mi świadkiem, że tu nie było czternaście przecinek siedem procent, więc coś tutaj zostało zmienione. Co? Nie wiem. Czy mnie to interesuje? Średnio dopóki oddaje, więc jak będzie oddawało... No kuźwa, póki co tak różnie oddaje. Warstwa rdzy. Gut Knife. Fenomenalny skin, fenomenalny drop, fenomenalny nóż. W sensie tak szczerze, ja miałem tego Raskowa, to był jeden z moich pierwszych noży i on był całkowicie fajny, bo wiecie, że ten Gut Knife jest taki duży, no nie? Więc jest taki...
Taka siekierka mała. No nie przesadzajcie, że to jest aż siekiera, ale wiecie, o co chodzi, no nie? Przez to, że on jest taki masywny, wygląda to, wygląda to całkowicie przyzwoicie. Jeszcze co otworzę. Także Good Knife Rust Coat, wiem, że wartościowo szału nie ma, tym bardziej w tej skrzyni, ale jakby tak feelingowo szczerze nie jest źle. Talon Knife Ultraviolet, osiem procent mieliśmy na niego, dwa koła, podoba mi się. Biorę i spitalam dalej, dziękuję so much. Może walniemy sobie speedrun, Riptide'a, bo czemu by też nie. Weźmy sobie, otwórzmy sto skrzynek, za ile będzie? Za dwa i pół koła. Dobrze, proszę cię bardzo. Proszę. O, fajnie, bo teraz się tutaj pokazują zdobyte przedmioty. No, nożyk byłby czymś, czymś nie byle czym, ok? Nożyk byłby czymś nie byle czym, właśnie o to chodziło. Jesteśmy po jednej czwartej i póki co nie poleciał żaden różowy, żaden czerwony skin. Więc miejmy nadzieję, że coś tu się jeszcze wydarzy, tak? Miejmy nadzieję, że coś lepszego niż fioletowy. Jesteśmy za półmetkiem. Dwa i pół koła czystego będzie. Jest pierwszy różowy skin. Chociaż tyle. Chociaż doczekaliśmy się. Ale czy coś jeszcze tu zobaczymy? Hmm. No chyba kuźwa średnio. Mamy jeszcze jednego różowego. Czy jakiś chociaż jeden czerwony? Nawet ten Deagle? Po, proszę. Dobra, jeszcze sześć skrzynek. Cztery skrzynki. Jedna skrzynka. Za pięćset to mamy tysiąc pięćdziesiąt. Czy jesteśmy tysiaka w dupę? No fenomenalna inwestycja w Riptide Case'a. Tylko jak teraz tak myślę, <clears throat> ja nie wiem, czy ten Riptide, Riptide Case jest taki najlepszy ze wszystkich. Broken Fang. No tutaj może ten Prince polecić. Dobra, zabawmy się tutaj. Zabawmy się tutaj. sto takich skrzynek. dwa tysiące dwieście. Mam wrażenie, że tutaj poleci pi razy drzwi. O kuźwa, są rękawice! O kurde, są te za dziesięć koła te chyba. Ile one kosztowały? Ej, ile one kosztowały? Dawaj mi to. Mogę to przerwać? Ale nie przerywam, lecę dalej. No to dobra, to już nie będę się spekulował ile. Ej, no na tym zarobić to trzeba mieć farta. Przecież patrzcie, że na to szansa... Okej, jest zero przecinek dwa pięć dziewięć. Ej, co z tym Broken Fangiem się dzieje? Jesteśmy na półmetku. A tutaj, no jest naprawdę ciekawie. Nie będę ukrywał, a jest mocno. Kolejny różowy. Cztery różowe, no jak na siedemdziesiąt pięć otwarć, to jest naprawdę konkret, naprawdę fajnie. Dobra, ostatnie trzy. Okej, jeszcze jeden różowy dorzucony i to w StatTraku, więc nie ma lipy. Ostatnie otwarcie i mamy dwanaście koła. Znowu, no dobra, no te rękawice no trochę pozamiatały, ale bez tych rękawic mamy tysiąc pięćset. No dobra, sprzedajemy to. No wiadomo jest, że no, no jestem w szoku, że te rękawice w ogóle poleciały. Nigdy tego nie widziałem. Mam teraz dwie takie, dwa takie same rękawice. No, jest tu potężny E Q. Potężne E Q zostało tutaj zrobione dzięki nie byle jakiej, nietuzinkowej grze, ale jednak. Czy coś chce jeszcze na koniec? Oczywiście, że kuźwa chce. Cyberka. Waxes lubi tą skrzynię bardzo. sześćset dwadzieścia złotych. Czy my tu możemy coś jeszcze uświadczyć? Black Tie na samo zakończenie, tak? Dokładnie tak. I tym optymistycznym akcentem, tym profitem w postaci sześciuset złotych żegnam się z tobą. Mam nadzieję, że Ci się podobało, żebyś miał miły dzień i że widzimy się klasycznie już jutro. Trzymaj się, do następnego strzała!